Witamy na terenie Ekocentrum. Giełda na Andersa zaprasza po raz kolejny na bezpłatne konsultacje oraz bezpłatne badania. Odbywają się te imprezy co miesiąc albo nawet dwa razy w miesiącu.
Proszę nabrać powietrza, objąć ustnik ustami i pomalutku wydmuchiwać powietrze. Już jak tchu brakuje. Mhm. Pokazuje, że ma Pani <clears throat> dwadzieścia dziewięć stężenie tlenku węgla w wydychanym powietrzu i cztery przecinek sześć stężenie karboksyhemoglobiny. I jest Pani, tutaj pokazuje, widać nam, że uzależnionym palaczem. I zachęcamy do rzucenia palenia.
Stanowisko numer osiemnaście. Ekologiczne jabłka z certyfikatem gospodarstwa Serwatu Doktora Rudna, a także piękne dekoracje do dekoracji wrzosy fundowało gospodarstwo sadownicze Kulinarski.
Dobra. I teraz zapraszam do drugiego urządzenia. Teraz proszę sobie patrzeć przed siebie, daleko za obrazek. Każdy z nas powinien e, sprawdzać, e, czy nie ma wady wzroku, ponieważ dużo ludzi nie zdaje sobie sprawy, że taką wadę wzroku ma. Czasem pacjenci widzą, widzą ostro, a powinni nosić okulary i związane to jest z rodzajem wady wzroku, jaka jest nadwzroczność. E, Ciśnienie mamy w normie, także wszystko w porządku.
Aha. Dobra.
Co pani sądzi o takich bezpłatnych badaniach organizowanych właśnie w takim miejscu, gdzie można robić zakupy i przy okazji wykonać badania?
Znaczy ja uważam, że zawsze to jest potrzebne. Myślę, że to jest świetna profilaktyka, bo e, nawet jeżeli mamy otwarte e, dni, w których możemy iść do przychodni, to ludzie często nie znajdują czasu. A tak przy okazji zawsze można. Ja również przy okazji, mimo tego, że mam problem ze wzrokiem e, i systematycznie się badam, to e, jednak e, te ciśnienie oka nawet jest podstawą, żeby nic złego się nie stało.
U Małgosi, pawilon sto cztery, sto pięć, Litewskie Wędliny, sklep Kaunas w hali numer jeden, lokal dwadzieścia dziewięć.
Jak wędliny smaczne?
Bardzo.
Super.
Firma znajdująca się na Salońskim trzydzieści cztery na Ekobazarku.
Najlepiej samemu spróbować.
Pyszne domowe ciasta, pan Krzysztof Kasperczyk, Ekobazarek stanowisko numer osiemnaście.
Czy pani skorzystała z tych badań?
Tak, oczywiście.
No i jak wyniki?
Bardzo dobre. Super.
Kolejne badania już w listopadzie, osiemnastego listopada, profilaktyka nowotworowa, między innymi nowotwory męskie, badanie analizy składu ciała, a także analiza kwantowa stanu zdrowia. Serdecznie Państwa zapraszamy. Ekocentrum Giełda na Andersa.